Jak gdyby w tym samym miejscu. Drugi powód jest tym, że fundamentalnie nie zmieniasz się, kim jesteś, ok? Jeśli ja jestem Beatą i żyję sobie tutaj i to jest moja praca i tyle zarabiam i jestem w takim związku i mieszkam w takim mieszkaniu, a ja chcę być kimś, kto jest kompletnie gdzie indziej, w innym kraju, mieszka w innym domu, jest w innym związku, zarabia inne pieniądze, robi na przykład, wykonuje całkiem co innego. To są dwie kompletnie inne osoby. Czyli ja ze świadomością dzisiejszej Beaty, nie zmieniając nic, nie mogę być Beatą jutrzejszą, nie mogę być Beatą w innym kraju, ok? Bo ja świadomie muszę się zastanowić, co ma innego ta Beata, którą chcę zostać, a ta, którą jestem. No weźcie to na chłopski rozum. Jeśli ja nic nie zmienię, robię codziennie to samo, dlaczego miałoby się coś zmienić w moim życiu, ok? A jeśli zrobię jakieś banalne rzeczy, dwie pierdoły zmienię, nie wiem, wstaję troszkę wcześniej i popijam sobie zielony soczek, no i co się zmieni w moim życiu? No wiele się nie zmieni. Czyli dlaczego się nie zmienia? Bo ty fundamentalnie nie zmieniasz się, kim jestem. Czyli jeśli ta Beata, która wstaje sobie o 8:30, ma tylko pół godziny, nigdy się nie wyrabia, zawsze się spóźnia, bardzo często się spóźnia, nie jest przygotowana na, nie wiem, na jakieś spotkanie, nie jest zadbana, nie ma jakichś wielkich fundamentów, nie ma jakichś, nie myśli o sobie za dobrze, nie szanuje siebie, nie szanuje swojej pracy, nie szanuje, kim jest i co wykonuje. Jak ta osoba na chłopski rozum, pomyśl, ma zarobić 100 tysięcy. Bo ta osoba, która zarabia 100 tysięcy, to będzie Beata, która jest dokładna, która nigdy się nie spóźnia, która na przykład wstaje sobie o 6 rano i chodzi na siłownię codziennie. Nie codziennie, ale załóżmy 3-4 razy w tygodniu, prawda? Która bardzo ładnie się ubiera i wcale nie musi być bogato, słuchajcie, to nie o to chodzi. I schludnie się ubiera, wszystko jest wyprasowane, ładnie do koloru, która zabiera trochę czasu, żeby ładnie wyglądać, zawsze ma ładnie włosy zrobione, zawsze ma paznokcie pomalowane, zawsze ma trochę make-upu, zawsze ładnie pachnie. Zobaczcie, jakie to są małe rzeczy, które mogą zmienić tą samą osobę, prawda? Plus oczywiście dodajesz, ok, co ta nowa Beata też również robi. I tu chodzi o dyscyplinę, słuchajcie, bo osoba, która gdzieś która nie jest w tym momencie, w którym chciałaby być i zarabia mało pieniędzy, na przykład narzeka, jest bardzo negatywna, prawdopodobnie nie ma żadnej dyscypliny, nie ma żadnych jakichś takich fundamentów, które są dla niej ważne, nie ma walorów, które są dla niej ważne, bo dzisiaj powie tak, jutro powie tak, a nie wiem, ja ci powiem, że z tobą się spotkam, ale zapomniałam, przepraszam, albo coś komuś obiecałam i o, wiesz co, zapomniałam. Są to takie małe rzeczy, że ja mogę sobie nastawić, nie wiem, zegarek, albo mogę sobie ustawić w kalendarzu, żeby mi coś przypomniało, okej, tego i tego dnia mam zrobić to, albo mam się spotkać z kimś na kolacji. Czyli ja już myślę, czyli ta osoba, ta nowa Beata, już by sobie pomyślała, okej, spotykam się, powiem wam przykład, bo teraz spotykam się z koleżanką, która ma dziecko, ja tego dziecka bardzo dawno nie widziałam i tak się zastanawiam, Boże, ile to dziecko ma lat, dziewczynka i teraz ja już myślę, okej, spotkam się z nią tego i tego dnia, to ja już myślę, muszę dowiedzieć się, wejdę gdzieś tam na Facebooka, czy gdzieś, czy na jakiegoś Instagrama, gdzie ona jest, zobaczę, ile ta dziewczynka teraz ma lat, w co się ubiera na przykład i ja już pomyślę, co tej dziewczynce kupić, bo może nawet jeśli się z nią nie spotkam, ale spotykam się z mamą, mogę jej dać prezent, będzie jej miło, prawda? I ja już o tym myślę. A na przykład stara Beata by powiedziała, wiesz co, spotkamy się, to się spotkamy, wiesz, będzie dziecko, to nie jest moja odpowiedzialność. To jest całkiem inne myślenie, to są małe rzeczy, które naprawdę sprawiają różnicę. To jest ktoś, kto ma sukces, jest ktoś, kto obiecuje sobie coś i dotrzymuje tej obietnicy, ok? Jeśli ja powiem, że nie jem dzisiaj czekoladek, to nie jem tych czekoladek. A ta stara Beata powiedziała, nie jem czekoladek, a i tak je je. Rozumiesz, o co chodzi? Ty obiecujesz sobie coś. I tak zaczynamy tą zmianę. Jak można dojść do tego na skróty? Co można zrobić, żeby było szybciej? Ale to fundamentalnie chodzi o to, żebyś ty się zmieniła, żebyś ty stała się kimś zajebistym, kimś, kim naprawdę chcesz być. Żeby ta stara osoba, podziękujmy jej, dziękuję, doprowadziłaś mnie tutaj, gdzie jestem teraz, super, dziękuję, ale ciebie już nie potrzebuję, teraz chcę być kimś innym. Ale musisz świadomie podjąć tę decyzję i naprawdę obiecać to sobie. I wszystko, co sobie obiecujesz, spełniasz.